Witam Państwa, nazywam się Radosław Kowalski. Spotkałem się dzisiaj z Państwem po to, żebyśmy porozmawiali sobie na temat importu usług i W N T, czyli wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów, ale w kontekście wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wyroku, który osiemnastego marca został wydany i to w sprawie polskiej, więc tutaj w sprawie rozwiązań, które nam ustawodawca zafundował od dwa tysiące siedemnastego roku w ustawie o V A T. Więc no, jest to szczególnie bliskie nam zagadnienie. Drodzy Państwo, no tutaj jest to dobra informacja, że sędziowie Trybunału uznali, iż polskie przepisy wprowadzające w podatku od towarów i usług przy odwrotnym opodatkowaniu tak zwany szyk rozłączny, za chwilkę powiemy sobie, co to jest ten szyk rozłączny, szyk rozdzielny, jakbyśmy to nie nazywali, no to, że te regulacje są niezgodne z prawem unijnym, są niezgodne z zasadą neutralności. Myślę, że to jest dobra informacja dla tych z Państwa, którzy mają na co dzień problem z rozliczaniem czy to W N T, czy importu usług i opodatkowaniem i odliczaniem tego V A T. Aczkolwiek tutaj będziemy musieli sobie powiedzieć, że ten wyrok to on tak nie do końca odnosi się wprost do importu usług, jednak mamy nadzieję, że w istotny sposób wpłynie nie tylko na praktykę, ale na treść polskich regulacji, ponieważ ustawodawca podatkowy, polski ustawodawca podatkowy po swoim wspaniałym Slim V A T jeden już nam zapowiedział zmiany w ramach Slim V A T dwa. One mają wejść w życie od października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No już wcześniej, no gdzieś tam czując pismo nosem najwyraźniej, znając zresztą opinię Rzecznika Generalnego, zapowiadał nam zmiany w ustawie o V A T dotyczące importu usług i odliczania V A T przy imporcie usług. Więc mam nadzieję, że tutaj po tym wyroku, który został wydany osiemnastego marca, to już te zmiany nie tylko będą dotyczyły importu usług, przede wszystkim będą wprowadzone i rzeczywiście wejdą w życie, ale nie tylko będą dotyczyły importu usług, ale również W N T. Bo co ciekawe, o ile samo orzeczenie, o którym dzisiaj powiem, na tle którego będziemy dzisiaj rozmawiali sobie o tych odwrotnie opodatkowanych transakcjach w obrocie międzynarodowym. O ile on, ten wyrok dotyczy W N T, o tyle właśnie w tym projekcie nowelizacji STIM V A T dwa, w tej pierwszej wersji projektu, tej konsultowanej wersji, no to była mowa o imporcie usług, a nie o nabyciu wewnątrzwspólnotowym towaru. Drodzy Państwo, tak więc powiemy sobie dzisiaj o tym W N T, o tym imporcie usług, również o opodatkowaniu towarów w miejscu. No to opodatkowanie towarów, tutaj mam na myśli oczywiście dostawę towarów rozliczaną w trybie artykułu siedemnastego ustęp pierwszy punkt piąty ustawy o V A T. Taki towarowy odpowiednik importu usług, moglibyśmy powiedzieć. Czyli tam, gdzie polski nabywca, mając do czynienia z kontrahentem zagranicznym, zobligowany jest do opodatkowania nabycia towarów, ale nie w wyniku przemieszczenia, tylko tam, gdzie mamy dostawę, która nie stanowi W N T. Tutaj też tak naprawdę te same zasady mają zastosowanie, co przy imporcie usług czy W N T, jeżeli chodzi o V A T naliczony i jego odliczanie, dlatego też tutaj o tym sobie powiemy. Natomiast właśnie, pokrótce przybliżymy sobie najpierw, o co w tym sporze chodzi, chociaż myślę, że Państwo doskonale o tym wiecie, skoro się dzisiaj spotykamy, ale o co w tym sporze dotyczącym właśnie tych odwrotnych opodatkowań chodzi, jak to jest tam z tym obowiązkiem podatkowym, czy to w imporcie, czy to w usług, czy to w W N T, jak również jak brak faktury chociażby wpływa, bo co bardzo istotne, to tutaj również w wyroku Trybunału zostało nawiązane do braku faktury, ale niestety zmiana, czyli tutaj te, ten, ten wyrok nie poszedł tak daleko, że w każdym przypadku właśnie tego W N T chociażby ten brak faktury nie będzie nam ciążył w szczególny sposób. Rozwinę tę myśl w czasie naszego dzisiejszego spotkania. No i oczywiście powiemy, jak to jest teraz z tym odliczaniem V A T-u naliczonego, jeżeli korygujemy, jeżeli cofamy się i rozliczamy ten obowiązek podatkowy w W N T, czy w imporcie usług, czy właśnie przy tym nabyciu towaru. Drodzy Państwo, to żeby nie przedłużać, no to oczywiście przypomnijmy sobie, że po tym, jak już nam szczęśliwie zniknęły z ustawy o V A T przepisy dotyczące odwrotnego opodatkowania nabycia towarów w transakcjach krajowych, czyli tam mówiliśmy, mówiliśmy o tych chociażby towarach czy, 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 czy usługach wymienionych przez prawodawcę, tam w załączniku numer jedenaście chociażby, tak, no to ten obrót międzynarodowy nam został jako ten, w ramach którego odwrotne opodatkowanie funkcjonuje i to jest oczywiście co do zasady oparte o regulacje unijne. Rzeczywiście tutaj polski prawodawca implementował prawo unijne, jeżeli chodzi o obowiązki podatkowe, jeżeli chodzi w ogóle o opodatkowanie tych transakcji w obrocie międzynarodowym, w tych relacjach również wewnątrzunijnych, no ale W N T to jest oczywiście wyłącznie, gdy mówimy o transakcji wewnątrzwspólnotowej. Natomiast no, import usług, on nam występuje nie tylko w relacji z kontrahentami z innego państwa unijnego, ale również tam, gdzie tym naszym kontrahentem jest podmiot z państwa trzeciego. Podobnie jak nabycie towarów które, w ramach którego no, mamy opodatkowanie przez nabywcę, no ten artykuł siedemnasty ustęp pierwszy punkt piąty ustawy o V A T. Także tutaj, tutaj, drodzy Państwo, generalnie mówimy o tym o obrocie międzynarodowym, gdzie faktycznie przy W N T to wewnątrzunijne, a w pozostałych przypadkach również jeżeli chodzi o transakcje z kontrahentami z państw trzecich. No i tutaj rzeczywiście nam prawodawca mówi, że w takich przypadkach, czy to w oparciu o artykuł dziewiętnasty punkt jedenasty ustawy o V A T, czy to siedemnasty ustęp pierwszy punkt czwarty, piąty, no to ten nabywca, ten polski podmiot, polski podatnik może, no bo nie zawsze musi być podmiotem, który ma gdzieś tam rezydencję w całości polską, ale, ale jest polskim podatnikiem, zobligowany jest do opodatkowania V A T nabycia tych towarów czy nabycia tych usług. On musi wyznaczyć obowiązek podatkowy, wyznaczyć podstawę opodatkowania, wyznaczyć stawkę, no i przede wszystkim odpowiednio umiejscowić w czasie. W czasie umiejscowić ten obowiązek podatkowy po to, żeby we właściwym momencie opodatkować tego rodzaju transakcje. I tutaj, drodzy Państwo, tak jak wspomniałem, od dwa tysiące siedemnastego roku pojawił się taki no, spór. Najpierw się pojawiły przepisy, które wywołały spór, wywołały dyskusję dotyczącą właśnie zasad odliczania. Dlaczego? Ponieważ no, generalnie już uprzednio obowiązujące regulacje, one wprowadzały zasadę, wedle której ten V A T należny jest V A T-em naliczonym i co do zasady on jest odliczany w okresie, w którym powstał obowiązek podatkowy. Oczywiście tutaj mówimy o tych sytuacjach, w których nabywca ma prawo do odliczenia, natomiast no, chodzi o tę neutralizację V A T. I od dwa tysiące siedemnastego roku, pomimo że właśnie według przepisów została zasada zachowana, czyli tutaj ten V A T należny jest V A T-em naliczonym, on generalnie jest odliczany w tym samym okresie, co bardzo się nie podobało niektórym przedstawicielom fiskusa, ponieważ faktycznie no, niejednokrotnie tak było, że podatnik, który dokonał, nie wiem, importu usług, dowiedział się o tym, że ten import usług powinien być rozliczony po jakimś tam czasie. On korygował historycznie, wykazując V A T należny i mając pełne prawo do odliczenia, jednocześnie rozliczał V A T naliczony. Być może Państwo sobie przypominacie, że przed dwa tysiące siedemnastym rokiem, no to niekiedy y, organy, niekiedy część organów podatkowych próbowała gdzieś tam nam wmawiać, że mamy jakieś odsetki płacić, że jeżeli cofamy się, jeżeli korygujemy, wykazujemy V A T należny, y, no to odliczając ten V A T naliczony, to jednak i tak musimy zapłacić odsetkę za ten okres pomiędzy właśnie tam, no właśnie, nie bardzo było pomiędzy czym te odsetki naliczać. No, tutaj w międzyczasie zmieniły się przepisy, gdzieś tam jeszcze przed tym siedemnastym rokiem prawodawca zapisał, że tutaj najpierw musi być należny, później naliczony. No to my mówiliśmy, no oczywiście my jeżeli nawet się cofamy, jeżeli rozliczamy ten import usług, czy tam W N T, czy, czy to nabycie towaru historycznie, to najpierw wykazujemy V A T należny na pierwszej stronie deklaracji, a na drugiej stronie deklaracji wykazywaliśmy V A T naliczony. Czyli wszystko było zachowane.
Ale od dwa tysiące siedemnastego roku nam prawodawca wprowadził ten właśnie tak zwany szyk rozłączny, szyk rozdzielny, czy jakbyśmy go tam nie nazwali. W każdym razie no, chodzi o to, że jeżeli my nie wykażemy tutaj tego importu usług, W N T czy nabycia towarów tam, gdzie jest odwrotne opodatkowanie, to miało również zastosowanie w transakcjach krajowych, to jest bardzo istotne, tam gdzie było to odwrotne opodatkowanie. Wówczas my, jeżeli cofamy się, jeżeli dokonujemy korekty, rozliczamy V A T należny, no to istotnym jest to, mówię w czasie teraźniejszym, ponieważ przepis o tym cały czas tak stanowi jeszcze, tak? Nawet jeżeli za chwilę powiemy, że no, jego zastosowanie to już raczej niekoniecznie, ale tutaj jeżeli my cofamy się, jeżeli korygujemy historycznie ten V A T należny, no to istotnym jest to, w jakim momencie my składamy tę korektę. Ile czasu minęło od końca miesiąca, w którym powstał obowiązek podatkowy. Ponieważ polskie przepisy ustawy o V A T w artykule osiemdziesiątym szóstym, ustępie dziesiątym b, w punkcie drugim literze B, jeżeli chodzi o W N T i w punkcie trzecim, jeżeli chodzi o import usług, czy te nabycie towaru, tak i odwrotnie opodatkowane. To polskie przepisy mówią o tym, że owszem, podatnik to on tam ma prawo do odliczenia w tym samym okresie V A T naliczonego, w którym V A T należny powstał, ale tylko i wyłącznie wówczas, tylko pod takim warunkiem, że nie minęły trzy miesiące od końca miesiąca, w którym ten obowiązek podatkowy wystąpił, w którym ten obowiązek podatkowy powstał. Czyli jeżeli my korygujemy sobie, no, J P K, deklarację, ewidencję, generalnie J P K po to, żeby wykazać import usług, no to ważnym jest to, czy w momencie, w którym my składamy tę korektę, to już upłynął okres trzech miesięcy od końca miesiąca powstania obowiązku podatkowego, czy nie. Bo według polskich przepisów, jeżeli tutaj ten okres jeszcze nie upłynął tych trzech miesięcy od końca miesiąca, w którym powstał obowiązek podatkowy, no to my korygując sobie rozliczamy V A T należny i mając prawo do odliczenia, o ile mamy prawo do odliczenia, czy w zakresie, w jakim mamy prawo do odliczenia, to odliczamy też V A T naliczony. W konsekwencji w takim przypadku tutaj żadne odsetki nie występują, żadne jakieś dodatkowe koszty. No pracę, którą musimy wykonać oczywiście tak, no, ten czynny żal nieszczęsny musimy składać, jeżeli to jest korekta J P K już tam w tej wersji V siedem, tak, no bo to jest kwestia korekty ewidencji. Natomiast no, tutaj nie ma tych kosztów dodatkowych, nie ma tych obciążeń finansowych pod tytułem odsetki. Natomiast według tych przepisów, jeżeli my złożylibyśmy korektę już po upływie trzech miesięcy, to właśnie Państwo cały czas korygujemy oczywiście okres, w którym powstał obowiązek podatkowy, bo obowiązek podatkowy on nam się tam definiuje w sposób stały. I tutaj, jeżeli my po tych trzech miesiącach składamy wówczas tę korektę, no to cóż, no to według przepisów, które cały czas w polskiej ustawie jeszcze są zapisane, a co z nimi będzie, jak je stosować, to za chwilkę powiemy, ale według tych przepisów, to, to my powinniśmy zastosować ten właśnie szyk rozłączny. To znaczy należny historycznie, naliczony na bieżąco. Oczywiście na bieżąco w bieżącej deklaracji, którą gdzieś tam najbliższą będziemy składali, czy tam J P K, której będziemy najbliższe składali. Czyli zauważcie Państwo,